Cześć, z tej strony ennekpl, witam was w kolejnym odcinku z serii ATG. Dziś już nie jest Home Alone, ale Alone with the Niedźwiedź and the Paczio. Wiem, że się czyta Paczio, ale to już ma zostać Paczio.
Dzień dobry.
Tak, dzisiaj zajmiemy się... Ktoś będzie z was musiał skoczyć na ziemię po ID chipa do asteroidy i chcemy zrobić system przepalania.
O.
Jednakże nie będzie to zwykły system przepalania. Będzie to powrót do przeszłości. A tylko i wyłącznie dlatego, bo są białe maszyny, a który mod ma białe maszyny? Pewnie się widzicie już po tym, co mam w ręce. Industrialcraft. Oczywiście Batbox podstawowy to Batbox podstawowy, no ale dobra. Czy co? Dobra, sobie go na razie tylko tu postawię, żeby sobie tu stał. A my jeszcze pokażemy wam tam. Tam. Tu widzicie, jest farma drzew.
Tam?
Niestety wszystko musiało być na razie na ziemi kraftowane. Przy okazji system applied. Patrzlo, omawiaj to, co zrobiłeś.
No co tu omawiać?
No, słuchaj.
System jak system. No jest sobie kontroler, są sobie drive'y, jest sobie security terminal, są sobie kabelki i działa.
Działa. Tak więc mamy dostęp do systemu. Później będziemy mogli zrobić auto craftingi i tak dalej, i tak dalej. Na tą chwilę nic nie ruszamy więcej.
Tak.
I kable są puszczone za pomocą Ender.io. Ender.io posiada swoje kable do EMI. Sami widzicie. Więc równie dobrze możemy puścić po stacji. Ubolewam nad tym, że EU nie jest przesyłane tymi kablami. Ubolewam wręcz.
Znaczy pośrednio jest.
Za pomocą refów.
I tak, w tej chwili mniej więcej to działa tak, jak ustawiłem. Tyle, że coś mi te itemy uciekają tu na dole. Tu się zbierają. Tak chcę, żeby tu się przepełniło albo nie. Ustawić odpowiednią ilość, żeby tam tu się zbierała i reszta, żeby szła do skrzynek. To już mi się poprawi, bo ja tu dodałem upgrade na item. No raz działa, raz nie. Pam Harvest Med.
Ale czekaj, czekaj, czekaj. Co ci da, że tutaj soybean przybędzie? Przecież soybean sam z siebie się nie posadzi.
Nie widzisz, że się sadzi w tym miejscu? Tam, gdzie powinien?
On się...
Wydaje mi się, że sam soybean się nie powinien posadzić.
No jak patrzyłem, testowałem, to się osadził, tylko że wiesz, że to działa. Leci w tą, w tą, w tą, widzisz?
No, rzeczywiście się sadzi.
No. Gorzej jest z minecraftowymi marchewkami i tymi, i ziemniakami i w ogóle. Wtedy wszystko ssie. Także nie wiem czemu tak się dzieje. A zaczyna się wszystko zbierać powoli.
No.
To też podłączymy do naszego systemu. Nie teraz. Na pewno nie teraz. Jak się nam wszystko tam pozbiera, to mniej więcej tu będą odpowiednio warzywa, owoce. Czekaj. Co Unia powiedziała? Że pomidor to jest ten, tak? Według Unii Europejskiej pomidor to jest owoc, a ślimak to ryba. Ryba, ślimak.
Jak kto woli.
Potrafisz to skategoryzować?
Jest to ryba ślimaczana.
<laughs> Dokładnie.
Cicho. Nie znasz się.
Z resztą farm zajmiemy się potem. Musi się trochę wszystkiego nazbierać, podzielić sobie musimy. Dwa segmenty będą specjalne pod kropy. Klopmatron się tam da z tego. Z EU. Znaczy z no.
To białe.
A i wiecie z czego. Teraz tak. Czy chcemy budować habitat huba do mieszkaniowego, czy nie?
Tylko wiesz, bo musimy go zbudować z tej strony.
Znaczy, powinno być.
Pierwsza rzecz, jaka nam będzie potrzebna w naszym ustawieniu, to macerator. I aha, jak ładować batboxa, zapytać. Przecież mamy tylko RF-y. Otóż ze stratami, bo ze stratami w ludziach kłania nam się co?
I nie tylko.
Kłania nam się nic innego jak Immersive Engineering. Na razie to będzie musiało wyglądać tak. Chamsko, bo chamsko.
Chyba cię cycki pieką.
Dołem chcesz to podpiąć?
To już lepiej dołem niż górą.
No ale to też przynajmniej widać, że jest.
No to czekaj, przeprowadzę ci kabel. Jakoś. Bo nie.
Wystarczy, że postawisz kabel tutaj, w tej pustej dziurce.
No. Wait, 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 wait.
Dobra, teraz jak zostawiamy miejsce na wypust i odpust? Tu z tyłu i od dołu? Nie, od dołu nie pójdzie. Od boku, czyli maszyna i blok odstępu, tak?
No musi to jakoś przechodzić między nimi.
Dobra, więc macerator to jest raz. Czekaj. Sprawdźmy. Czekaj. Wiecie co? A, upgrade'y też mamy. Jakieś energy wrzucimy i speed upgrade. Z tego, co pamiętam za starych czasów, było tak, że im większy speed, tym więcej pobierało energii, więc sprawdzimy.
No, teraz też tak jest. Tylko że dużo mocniej. Jeden speed to jest 160% więcej i to nie się dodaje, a multiplikuje.
Dokładnie. Powoli nam się to... Czekaj, mamy irona, więc sprawdźmy, jak to jest z ironem. Wow, poleciał iron.
Gdzie poleciał?
Nie.
Poleciał. Z mojego inwentory.
Jak mogłeś.
Patrz, jak to się bez upgrade'ów, a jak z upgrade'ami.
To i tak będziemy musieli jeszcze wrzucić upgrade'y. Dobra. To tak, czekaj. Od razu ustawmy sobie, żebyśmy mieli dostęp jakiś taki, wiesz, w miarę, w miarę, w miarę. Bo to później sobie zakleimy tym cementem właśnie z Industrial Crafta.
Tak.
Co my tu jeszcze mamy pokraftowane? Ekstraktor, spoko może być. Kompresor. Na pewno się przyda electrolyzer, recykler, induction furnace. Induction się przyda, chociaż w sumie mamy tam z tego. No, z Ender.io. Co myślicie? Postawić, żeby był, to można, nie? Kompresor. Ekstraktor. Piknie. Będziemy musieli trochę więcej tutaj przedłużyć sobie. Myślę, co dwie maszyny, to nie jedna. Tak, induction furnace.
Okej. Podwójne przepalanie i zrobimy sobie output z tej strony. Dobra, sprawdźmy. Ech. O Jezu, nie. Ja zapomniałem, my tu potrzebujemy tego. Jak to się nazywa? Or, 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 purify do oczyszczania tych. Crusher.
Ore Washer.
No. Nie mam go tutaj.
Enko, byłbyś w stanie zrobić cięcie dosłownie na sekundkę?
Mhm. Okej, już jesteśmy. <clears throat> Paczio, to poleciał na ziemię. Tam na ziemi mamy setupowany, coś, czego wam nie pokazywałem jeszcze. Ale to jak będziemy na ziemi. Mi się teraz na ziemię nie chce lecieć, bo mamy czasami takie lagi, rakieta leci, leci. I to jest denerwujące. Dlatego poleciał Paczio. Tyle, że poleciał, wrócił i wrócił bez tego, bez ID chipa. Więc poleciał jeszcze raz. No i go z serwera wyrzucił.
Tak z grubsza.
Co ty mi tu bloki rozrzucasz?
Ja?
No.
Ja w tej chwili po turu się biegam.
No właśnie widzę, ale Silver All powypadał. Dobra. Mamy ore washer. Z tyłu podpięliśmy wodę, bo musieliśmy upewnić się, że to wszystko nam zadziała tak, jak powinno być. Więc jest tak, jak powinno być. Wszystko się będzie robić. Trochę wolno, ale zyskownie, no.
Batbox jest za słaby.
No, w tym momencie. Potem, no mówię, skraftować. Ja po prostu potrzebowałem skraftować ten, jak najszybciej itemy potrzebne do tego, żeby mieć to przepalanie, żeby móc, żebyście nie czekali dnia bez przerwy na odcinek. Bo czas to naprawdę dużo czasu zajmuje, jeśli chodzi o grę na serwerze. Chociaż Batbox, no tylko, no 2 EU, no. Już mu energii brakuje.
Tylko że tak, jeżeli wyższy tier, to też Transformer upgrade'y.
Tak, tak, dosłownie. I to też jest kraftowanie. Więc między odcinkami sobie będziemy kraftować, tam już w tym, na ziemi. Ale chcemy już mieć możliwość, żeby nam rakieta przynosiła surowce i tutaj wszystko kraftować.
A mówię, dawno nie korzystałem już, no
No.
nie mówię, że nie. Może zaprosimy tu Klopero. Klopero ma tam swoje w Chromaticrafcie przyspieszające te dziadostwa. Wiesz, o których mówię. Jak się ustawi nad i pod, 4% chyba przyspiesza jedna.
Tak.
Z tego Klopero musiałby być, inaczej wam nie mogę powiedzieć.
Dopiero się zna.
Na Chromaticrafcie. Ja zaś nie za bardzo. No tutaj nic, energii nam będzie brakowało. Dumpowanie do systemu. To też wszystko pokażemy wam dalej w następnym. A tylko tak. To co tu jest zrobione. Nad nami jest nasza rakieta, która docelowo ma kopać asteroidę, tak?
Yeah.
A więc, żeby nie było i było nie było. Mamy podłączone pod to monitor do startowania rakiety. Rakieta jest za... Tylko... Czekaj, żeby to... Aha, dobra, nie da. Nie będzie sygnał redstone. Sygnał. Tam mamy pod tym szkłem mamy dokładnie rzecz biorąc fueling station z energią. Jeżeli nie wierzycie, zobaczcie. Stacja fajnie wygląda. To mi się podoba. Tylko później jak się chce coś puścić, to już jest problem. I się nie da to w Ender IO wczepić. Do tego mamy Rocket Unloader, który już tam na dole pokazywaliśmy. I to będzie dumpowane. Ja myślę, że do systemu powinno być dumpowane. Co wy na to?
A z systemu później tam?
No, przez tego.
No tak, jakiś bufor musi być.
Bo tu do skrzyni, a tam dużo tego przyleci. No, mniej więcej.
Oj tak.
No, ale to jest stacja, tak? A więc tymi maszynami sobie to jeszcze rozwiniemy. Musi ID chipset przywieźć i tak dalej. Więc tak, zajmiemy się w tym momencie projektowaniem tego poziomu mieszkalnego. Co wy na to?
Mhm.
Też bym był za tym. Space Station ID chip. I have a pen. I have apple. Albo nie, to jest I have a pen, I have an is. Kto to połączy? I have a... Piszcie w komentarzach, <laughs> co z tego wyjdzie. I have a pen i I have an is.
Dobra. Zabierajmy się, bo tak gadamy, gadamy, a nic nie robimy.
Chłe, chłe.
Wyjdę gdzieś na zewnątrz. Myślę, jakiś pomysł. W którym miejscu?
Co w którym miejscu?
No huba. Huba, huba.
Na tyle nie. Do tyłu stacja jest wystarczająco długa. Tam będzie...
Z przodu myślę, tak?
No tak.
W następnym odcinku ruszymy na Księżyc.
Tutaj będzie zaraz
Zbudujemy rakietę, która będzie mogła pomieścić, tu się nie śmiejcie, ale tak, 3 członków.
trzech kerbali.
Ja jestem Jebediah. Wy wybierajcie, co chcecie.
Mhm.
To myślę tu gdzieś po tej.
No tak, tak.
Na drugim końcu, po tej stronie.
No to można zrobić właśnie po tej stronie, po której jesteś. A tutaj z przodu zrobi się kokpit. Z tyłu będzie pokój reaktora. A na samym końcu stacji pokój reaktora. Potem będzie już wyjście na zewnątrz i na rusztowaniach będą w sumie nawet nie pokoje, a po prostu zbiorniki na rusztowaniach. Dalej pojazdy orbitalne i silniki dla stacji.
No, muszą być pojazdy tutaj. Orbitalne. Koniecznie.
Tylko nie mam pojęcia, co zrobić po tej stronie.
Co zrobić po tej stronie?
No tak, po tej stronie będzie hub, po tej stronie jest kokpit, a tu?
Widzisz? Widzisz te obrzydliwe drzewa?
Rozumiem.
Tak, a nie. Shit. Panele. Przecież nie powinno to zasłonić. Chodzi o to, żeby jak klikniemy sobie J, stacja wyglądała pięknie, bez tego na drewno dziadostwa. No, mówię, tu jest dużo opcji, gdzie można coś umieścić i tak dalej. Motyw ze storage'em i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dobra, będziemy zaczynać powoli budować coś w ten deseń. I tak, efekt końcowy zobaczycie kiedy. I
Kiedyś.
no na pewno nie teraz. Czekaj. Zabierz z sobą out of range. Zabierz z sobą, bo nam się chyba, że jest sposób. Nie, dobra, laboratory bloków jeszcze mamy. Przez to, że nie było systemu, to nie wiedziałem, że w ogóle, że nie mamy.
A i właśnie, o to chodzi, że czasami się odcinek nie ukaże, ale to z tego względu, że jak my to budujemy, widzicie, ile jest męczarni z tym wszystkim. Fajnie by było creative'em budować, nie?
To zbudowanie tych modułów rolniczych trwało chyba z 4 czy 5 godzin.
Bo później był builder. Zapisany projekt i w ten sposób robiliśmy. A, było pytanie. Było bardzo ważne pytanie, czy udostępnimy save'a albo projekt stacji.
Całego save'a będzie trochę ciężko, gdyż cały save waży 1,3 giga, nawet nie skompresowany 1,3 giga. Tak, 2 giga czysty.
A i było... Pytaliście, jakiej szerokości jest... Bo tu właśnie nie rozumiałem pytania. Czy łącznik, czy po prostu ściana. Ściana, jak widzicie, jest na raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, na 9. Do góry 9 i w pionie w poziomie 9. Dobra, misio, chodź ten. Właśnie między odcinkami zbudujemy tego huba, żeby nie było. Tutaj nam zaczyna rosnąć. No rośnie, no rośnie. Jakby nie było. Soi mamy dużo, wiesz? A z soi można wszystko zrobić.
Przyda się.
Na pewno, tak mówię. Dwa patterny na piasek, dwa patterny na ten. Pod netherwart i tak dalej. Tego typu rzeczy. Ty, a moglibyśmy stworzyć, skoro już mamy industriala, piwo na stacji?
Myślę, że tak.
Winko?
Pod warunkiem, że ktoś zbriduje hopsa.
<laughs>
No to Skropero jest tym, jak to się mówi, mistrzem odważenia tego. Także co wy na to? Ja na to jak na lato.
Jak i...
Ty, ja się czuję, jakbym coś latał i nic nie robił, chociaż powinienem robić.
Bo tak jest.
Nie no, bo chciałbym polecieć na ziemię i craftować to wszystko. Ale tak nie lubię podczas odcinka craftować. Misio, to nie jest PvP.
Ja tutaj nie lubię PvP.
Bierzmy się za robotę.
Dawaj. Ty, czekaj. W którą ja stronę idę? Orientacja na stacji.
Inaczej, stań sobie na środku korytarza w drzwiach, popatrz w jedną i popatrz w drugą.
Tak.
W drzwiach, drzwi są tu, nie na środku łącznika.
No.
I tak, z jednej strony korytarz w nieskończoność, z drugiej w nieskończoność korytarz. Gdzie tu iść?
Dobra, dobra, dobra. Nie no, znowu nie w tą stronę.
To gdzie? W złą stronę idziesz, tam.
No tak.
Patrz na mapę.
Dlatego musimy mieć poustawiane do końca te wiadukty.
A gdzie chciałeś dojść?
Mhm.
Ale żeby huba budować, mieliśmy budować. Okej, niech wam będzie. Zeszliśmy na ziemię, chociaż tak jak mówię, dzisiaj jest tak leniwy odcinek, bo ja wcześniej miałem trening siatkówki. A sami rozumiecie, jak to jest, człowiek wraca zmęczony. I teraz tak, pokażę wam, co tu mamy. Takim szybkim, szybkim przebiegiem. Paczio Labs. Laboratorium. Tu sobie kombinuję Paczio swoje maszyny. On to sobie wszystko kraftuje, jak wbija na serwer, więc wiecie, pomaga, bardzo dobrze, że pomaga.
Tak troszkę.
Mamy MFSU wszystkie maszyny potrzebne. To laboratorium bardzo mi się podoba. Bardzo mi się podoba.
To fajnie.
Mówiąc praktycznie siedzę na stacji większość czasu, bo wbijam i jeszcze tu nie byłem, nie? Ja też się zdziwiłem. Ładnie to wygląda. Sami też ocencie. O, tu energii mamy. Czy tutaj na Ziemi o energię zadbać, jakąś satelitę wysłać, żeby się więcej przesyłało.
Tak. Tak. Wypadałoby.
No to ty jesteś królem Ziemi, więc wiesz. Dobra, mamy chipset.
Dobrze. Ale satelity są w kosmosie.
No. Więc biorę rakietę i lecę do misia. Widzimy się na stacji, bo naprawdę widzicie, jak czasami jest to wolniej, a czasami leci od razu szybko przez TPS-y. Dolatujemy do stacji. Na minimapie już widzicie, misio tam się zaczął bawić. W międzyczasie z hubem, z hubikiem.
To nie jest aż takie trudne. A, ja ci wziąłem twoją rakietę, ty masz tą drugą. Pamiętaj ten, patrz, to zatankować ją sobie, bo ona chyba nie jest podpięta.
Dobra, dobra.
Na razie to jest, z tego co widzę, to jest taki kontener.
Spoko.
Ale my go ładnie obudujemy.
No.
To na pewno będą piętra okna. Każdy z nas będzie miał swoje piętro. Postara.
Że bardziej myślałem, że wiesz, jedno piętro mieszkalne, drugie piętro jedzeniowe i tak dalej. Że są trzy piętra i każdy ma swój ten.
Co swój ten?
Przeznaczenie.
No właśnie, swoje przeznaczenie. Bo piętra są na tyle duże, że na piętrze jesteśmy spokojnie w stanie upchać 4 czy nawet 5 pokojów.
Za nisko jest okno trochę. Nie widać reszty stacji. Ogromu stacji. Dobra. Tymczasem my no w następnym odcinku wyślemy rakietę, podepniemy sobie system. Jak już będziemy mieli wszystkie upgrade'y i wszystkie rzeczy, resztę pokraftowane, to wtedy odpalimy nasz system. Pokraftujemy też supplied rzeczy, żeby można było to wszystko popodłączać. Ja mówię, ja tą serię traktuję tak dosyć lekko. Nie pokazuję kraftowania i tak dalej, bo nie ma sensu. Będę wam pokazywał wszystkie <laughs> recepty, jak będę grał w GregTecha. O, to już nie ma zmiłuj. Będziecie cierpieć razem ze mną. Bo z GregTechem się cierpi. Poza tym wyszedł jeszcze dodatkowo mod GregTech++, czyli dodający 30 maszyn nowych i tak dalej. Oraz tam featuresów multibloków. Część ułatwia troszkę start, część nie. Postaram się dla was zrobić, dla was, żebyście mogli grać sobie taką lightową paczkę z GregTechem, żebyście się mogli go nauczyć razem z HQM-em. Tak mi się wydaje. Ale GregTech piątka. Nie, nie, nie szalejmy z szóstką. Czyli tak, tutaj by były... Tutaj, bo jest wysoko fajnie, tutaj mogły być łóżka.
No to tak, no to górne piętro jest mieszkalne. Na środkowym mogło być piętro takie codzienne, że tak to ujmę, wiesz. Można by było machnąć jakiś salon, jakąś jadalnię, kuchnię, coś takiego.
Living room.
A tu badawcze. Tu by się badawcze takie jakieś rzeczy dawało.
No i gitara.
Bada.
Tutaj da się jakiś szyb, nie wiem, albo jakieś schody, albo nawet drabinkę.
Nie, jesteśmy w kosmosie, nie potrzebujemy schodów.
Tylko że tak, tutaj jest taka ilość miejsca w tym, bo tutaj będzie musiała być idealnie szczelna śluza powietrzna. Żeby w hubie można było chodzić bez kombinezonów.
No właśnie.
Żeby poczuć... A, i toaleta będzie. Toaleta na pewno będzie toaleta. Zbudujemy kibel.
Naprawdę.
Najważniejsze.
<coughs> Musi być. Był request od widzów, od widza, więc musi być. Dobra. Jeśli mamy to ogarnięte... Chyba że wy macie jakieś propozycje. Czekam na wasze propozycje w komentarzach na pierwszy poziom, drugi poziom i trzeci poziom. Chcę też, żeby to była tak bardziej też interaktywnie z wami, żeby to też, żebyście wy też mówili co jak. Chcieliście moduł z tym, z roślinkami zrobiliśmy. Jeszcze musimy skończyć, wszystko potepniemy jak będzie trzeba, ale na to jeszcze trzeba czasu. Także tak jak mówię, dzisiaj wybaczcie, troszkę luźniejszy odcinek, ale naprawdę jestem zmęczony i nie mam czasu siedzieć nie wiadomo ile. A sami wiecie, jak to jest. Tak więc dobra, z tego miejsca pozdrawiamy was serdecznie. Zapraszamy do kolejnego odcinka. I czego ty mnie bijesz?
Bo tak fajnie się podrzucasz jak piłka, kurde.
Ojej.
Tak, i kupujcie i zbierajcie naklejki na świeżaki z Biedronki.
Znęcanie się.
<laughs>
Product placement.
Nie no, przecież gdzie product placement? To jest świeżak. Dobra ludziska. Ja was pozdrawiam, dziękuję wam, że oglądacie tą serię, dziękuję wam, że podoba się wam ta seria. I widzimy się w kolejnym odcinku Atestacja. Bo powinno się to tak teraz nazywać. Albo ATG, grawitony. Albo o, gdzieś tu rozwój grawitonów na dole. A dobra, nie ma co przedłużać ludziska. Dziękuję wam serdecznie za to, że mnie oglądacie i nas pozostałych. On mnie zabije zaraz. On mnie kuźwa zabije.
Spokojnie, nie będzie bolało. Tak, mam tubkę wazelinki.
Będzie bolało. Ale ja nie mam bólu.
<laughs> Jeszcze nie.
I nadżerki. Dobra, <laughs> trzymajcie się ludziska.
Hmm.
Macie pytania też w komentarzach zadajcie. Trzymajcie się i cześć.